Wybierać możesz poza zegarkami z takich rzeczy jak łańcuszki, zarówno cienkie, jak i grube, długie, jak i krótkie, o różnych splotach, czyli sposobach, jakimi poszczególne ogniwa są ze sobą połączone, czy wreszcie wykonane z najróżniejszych materiałów, od stali chirurgicznej i metali szlachetnych, takich jak na przykład złoto, przez rzemyki i skórę, aż po mniej popularne materiały, takie jak na przykład perły. Następne są wisiorki, siłą rzeczy połączone z łańcuszkami. Mogą być małe, duże, o przeróżnych kształtach, wykonane z metali czy minerałów i kamieni szlachetnych, ale także prawdziwych kłów czy drzewa i żywicy. Next mamy pierścienie. Z metalu, proste, klasyczne, sygnety. Pierścienie mogą być wypełnione kamieniami czy żłobione. Masz do wyboru też bardziej statementowe, o nietypowych kształtach czy z ciekawymi zdobieniami, ale też wykonane z tworzyw sztucznych, ceramiki czy ponownie z wcześniej już wspomnianego drewna.